Witam lwy na czytaniu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Lwy słoneczne, księżycowe, ascendentalne. dwanaście domów astrologicznych i na koniec karta wiadomość od duszy. Przesłanie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Zaczynamy w takim razie. Lwy. Dom pierwszy ty, czyli lew w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W tych czytaniach, mówiłam to już w poprzednich, y, poprzednich właśnie znakach, nie czytam kart odwróconych, dlatego że wiadomo, różnie one wypadają, czasami nie wiadomo w jakiej pozycji, to jeszcze więcej czasu tracę na cza-, na tasowanie, więc to jak się mm, wszystkie karty będę w pozycji prostej czytać. Lew. O, i aha, tutaj mamy. U, dwie karty wielkich arka mocno. No, dla, dla lwa tu idzie transformacja. Albo już jest lew w procesie transformacji, albo dopiero przed nim. Transformacja, zakończenia wszelkiego rodzaju. Jeżeli na przykład relacja nie szła w tą stronę, w którą nie powinna, czy się nie rozwijała. Wszystkie zakończenia i jak Feniks z popiołów powstaniesz. Także przemiany wszelkiego rodzaju, nowy początek. Endings, zakończenia, beginnings, nowe początki. Ochrona, opieka, motywacja, może ktoś właśnie motywację, y, zdobędzie do tej transformacji w końcu, żeby naprawdę to swoje życie zmienić. Wszechświat czuwa nad tym, zaprasza do transformacji. Także tak jak mówię, dla niektórych jest tak, że już ta transformacja się zaczęła, dla niektórych będzie tak, że, że będzie ta transformacja. Będą to krótkie dosyć wiadomości, bo wiadomo, jest dwanaście domów, będziemy sobie patrzeć, y, później w ciągu roku również różne inne aspekty. Drugi dom, materia. Ach, muszą te karty lecieć. Dobrze, no materia nawet się pokazało. Ach, jej, jej, jej.
<laughs> Same karty, yy, same karty monet się pokazały. Także tutaj na pewno stabilizacja dla lwa będzie. Równowaga w finansach, przepływ w finansach, no król monet, no to jest wiadomo, no to jest ktoś, kto ma naprawdę stabilizację, gdzie jest ta obfitość, tu jest rycerz monet tak samo, więc no tu same monety, jeżeli chodzi o materię, to naprawdę i równowaga, i przepływ, jeżeli chodzi o pieniądze, także tu naprawdę super, jeżeli chodzi o materię, to super. Może to być również powiązane z tą transformacją, że właśnie wtedy przychodzi ta obfitość. Oczywiście może być tak, że ktoś już ma te pieniądze, ale tutaj, jeżeli chodzi o materię, no to nic innego nie mogę powiedzieć, ponieważ same się pokazały karty monet. Drugi znak, gdzie są u barana chyba było trzy karty mieczy się znowuż pokazały. No to trzeci dom, wiedza i komunikacja. Znowu kolejny wielki arkan już widzę. Dobrze, pod spodem dwa kielichy. <clears throat> No tutaj to tak to wygląda, że no jest księżyc, czyli wielka intuicja, no to wiedza, wiedza, wiedza jakaś tajemna, wie, ogromna wiedza wewnętrzna. To tak, ale <clears throat> jest tutaj coś może być, co nie do końca jest takie prawdziwe. Może chodzić o pracę, że coś jest ukrywane, no bo tu jest y, komunikacja, tutaj pracuje, tak akurat y, no, jest pani nad, nad nią czuwa, mm, czuwa anioł, natomiast przy tym jest siedem mieczy, tak jakby tu coś było nie do końca szczerego. Dlaczego mówię, że w pracy? No bo pokazały się monety. Oczywiście to może chodzić o każdą inną dziedzinę, natomiast dla kogoś będzie, że chodzi o pracę. Coś jest nie do końca, albo coś jest ukrywane, albo są jakieś manipulacje. I może być tak, że, że to wyjdzie właśnie w tym przyszłym roku, że tu coś jest nie tak.
Może być tak, że Ciebie intuicja pokieruje, kto lub o co chodzi właśnie z tymi manipulacjami, z tymi jakimiś oszustwami. No to dom czwarty, rodzina. Dom i rodzina. Co tutaj w domu u lwa? No, mamy. Uuu, tutaj to idzie do przodu wszystko pięknie, ładnie. Determinacja, motywacja. Jeżeli masz do czynienia z... Jest w domu ktoś z trygonu powietrznego, no to tutaj wszystko dobrze idzie. Yy, zwycięstwo, pójście do przodu. Również yy, może być, yy, no bo oczywiście może być tak, że już ktoś ma tą rodzinę, natomiast może być tak, że ktoś nie ma i przypuśćmy w przyszłym roku się pojawia. To może być ktoś z zagranicy, innej narodowości, kultury, inny język, ale może być też dużo wyjazdów, dużo podróży. Może ty jesteś prawnikiem, lekarzem, tego typu branże. Dużo wiedzy, wiadomości, przekazywania sobie ro- rozmów. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o dom i sprawy rodzinne, to tutaj naprawdę super i ktoś jest y, albo bardzo zmotywowany czy zdeterminowany do, do działań, jeżeli chodzi właśnie o, o dom. Równie dobrze może być ktoś z, spod znaku raka, ponieważ czwarty dom jest domem raka. No tu się rydwan pokazał. Tak jak mówię, może być dużo podróży, wyjazdów zagranicznych albo gdzieś dalej. Dom piąty, teraz dom lwa. Radość, kreatywne wyrażanie siebie. Uuu, no tu zobaczymy, co tu się jeszcze pokazało. No proszę bardzo, no radość na pewno. Mówię, to finansowe spełnienie znowu się pokazało. No dziesięć, dziesięć monet. Zadowolenie, stabilizacja, rodzina, tworzenie tej rodziny, początki, nowe początki. Mówię, obfitość. Tutaj będzie.
Może być doszkalanie się, jakieś kursy, zwycięstwo. Mówię, yy, i to jest dom lwa. Także mówię, tu na pewno lew, jak, ja nie mówię, że wszyscy, bo wiadomo, że no nie każdy ma taką samą sytuację, natomiast tu jest zwycięstwo. Jeżeli chodzi o ciebie, o właśnie ten twój dom, czyli radość, kreatywne wyrażanie siebie, to naprawdę wszystkie działania, jakie tu będą podejmowane, przyniosą sukces. Na pewno nowe początki, na pewno stabilizacja, obfitość. No dziesięć monet, as monet to są przepiękne karty i do tego jeszcze sukces. No to patrzymy, praca i zdrowie. Wow, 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 czyżby jakiś romans w pracy albo poznanie kogoś w pracy? No bo tu kochankowie, tutaj jest król ym, ym, ach, o, ognia. Niech będzie ognia. Jakiś energiczny, jakiś charyzmatyczny, yy, dużo inspiracji ma, może być taki atrakcyjny fizycznie. Atrakcyjny, atrakcyjna, ale tu na pewno, no relacje, yy, jeżeli nie jakaś relacja w pracy, to może być, że ktoś z przeszłości powraca. Natomiast jeżeli nie z przeszłości wraca ktoś, to może być, że naprawdę jakaś super współpraca. Ale równie może być tak, ponieważ to jest karta wyboru, może być tak, że będą, jeżeli masz pracę, może być druga jakaś dodatkowa, a albo przychodzą dwie oferty. To jest wybór również, ale również relacja, czyli dla kogoś się szykuje. Może być, że w pracy relacja. Na zdrowie nie widzę tutaj żadnych złych kart, także nic nie będę mówić. No to teraz małżeństwo i związki. Znowu wielki arkan. Ojej, jej, jej, jej. No tak, a tutaj co się dzieje? Dziesięć mieczy, jakieś zakończenia, ktoś idzie sam. Tu jest znowu królowa buław. No to jest twój trygon, tu się pokazał król buław. No chyba że, tak jak mówię, będzie wybór i przypuśćmy, ktoś rzeczywiście pozna tą drugą osobę i będzie koniec w jakiejś relacji. No bo to jest koniec, zakończenie, ale też uwolnienie się, tu jest wolność. Koniec i wolność. No tu jest ktoś sam. Może być tak, że właśnie No bo to jest pustelnik, karta panny, to jest osoba samotna. I może być tak, że ktoś jest przez jakiś czas sam i zagląda w siebie. Tak jak na samym początku ta transformacja się pokazała i to się dalej z tym wiąże. Z tą transformacją, zaglądanie w siebie. Być może kogoś coś oświeci właśnie na temat relacji i dlatego będzie to zakończenie. No bo tu zakończenie jest, ale następna karta jest as mieczy, więc znowu kolejna szansa i początek. Oczywiście wiadomo, że nie dla wszystkich będzie tak, że się zakończy. Może się nie zakończy y, dla kogoś, ale y, nie dość, że tu jest ta osoba właśnie sama jako pustelnik, to tutaj jeszcze te dziesięć mieczy, czyli, czyli coś się kończy. No tu jest akurat małżeństwo i związki, a dla kogoś przychodzi znowuż yy, jakaś osoba. Może ktoś już, yy, nie wiem, tak jak powiedziałam na początku, że yy, wypaliła się ta relacja, nie, yy, nie szła w pożądanym kierunku, no to tak tu widzę, że właśnie, ale oczywiście, na, słuchajcie, to może być również tak, że ktoś się czuje samotny w relacji i dlatego będzie to zakończenie. Ale, ale zakończenie, no na pewno, chyba że ktoś nie będzie zakończał relacji, to, to oczywiście wtedy odrzucamy tą kartę, no bo nie do każdego jest wszystko i y, może być, że właśnie pokazuje się jakaś nowa osoba. Może na razie ktoś jest sam i pokazuje się z tego samego trygonu. Mówię, bierzcie to, co z wami rezonuje, ponieważ wiadomo, że nie wszystkie karty będą do wszystkich. No to teraz transformacja i przemiany. No już się na samym początku pokazało, więc na pewno tutaj transformacja będzie. Czego dotyczy? Mamy. Ach. Transformacja i przemiany. No chyba ten diabeł pokazuje się chyba w każdym znaku. Albo w jednym tylko nie było. No tu jest, tu jest karta diabła jako ego pokazane. Czyli również to ego. I słuchajcie, właśnie znowu kolejny raz, bardzo mi się mocno to zaznaczyło od samego początku, jak z tą transformacją. Tutaj jest dziesięć mieczy, koniec jakiejś relacji. Tu jest znowuż to ego, czyli wszystkiego rodzaju iluzje, mm, jakieś y, Używki, wszystko co toksyczne, to tutaj właśnie musi być przetransformowane albo powinno być przetransformowane właśnie w tym przyszłym roku, jeżeli coś takiego jeszcze jest. Toksyczni ludzie. Może właśnie jest tak, że była toksyczna relacja i ona się zakończy. Natomiast tu jest nadzieja, ruszanie do przodu. Mówię, zakończenie jakiegoś etapu. I to będzie ta transformacja. Dotyczy tego, żeby zamknąć jakiś etap. To, co było toksyczne, to, co było gdzieś iluzją. Może ktoś bardzo na stronie materialnej się skupiał. Yy, także, bo tu na przykład mamy o materię, są tylko karty, mówię, monet się pokazały, ale tu jest wyjazd, przeprowadzka, nowy etap, zakończenie już yy, pewnego etapu, który właśnie <clears throat> był być może jakiś toksyczny i ruszenie do przodu. Również jeżeli chodzi o cierpliwość, może być, że tu będzie wskazane więcej cierpliwości. Dobrze, no to patrzymy sobie dalej. Podróż, horyzonty myślowe. Podróż, horyzonty myślowe. O, tutaj jest znowu wielki arkan. Podróż duchowa może być pierwsze, co mi przyszło, ponieważ pokazał się ten... No i zobaczcie, kolejny raz, transformacja. Tu jest ten pustelnik, tu jest teraz arcykapłan. Czyli albo wynagrodzenie za to, że właśnie, że była ta transformacja, że były te przemiany. Może być tak, że ktoś nie wie na razie jeszcze, w jaki sposób, nie wiem, dokonać tej transformacji, czy zamknąć pewne rzeczy, bo tu jest decyzja do podjęcia. Kolejny pan z tego trygonu, no rycerz buław, no to on jest taki, nie za bardzo może do końca tak się nadawać na, na relację taką docelową. Natomiast pojawił się tutaj król również ognia i jest również król monet. Także może, może taka osoba się pojawić, zawrócić w głowie i nie będzie wiadomo, w którą stronę iść, bo tu jest decyzja do podjęcia. Ktoś nie wie na razie, nie wie, co ma zrobić. Natomiast tu jest raz, że pomoc odgórna, dwa, że właśnie ta podróż w głąb siebie ciągle mi się przewija, ciągle słyszę to podróż w głąb siebie. I Uczenie się nowych rzeczy, może bardziej właśnie w tą stronę duchową yy, skierowanie się. Natomiast ktoś może mieć również yy, decyzję do podjęcia, przypuśćmy, jest ta podróż jakaś y, zaplanowana, ale jeszcze nie wiadomo gdzie. Może być z tym y, też jakiś problem, czy może nie tyle, że problem, ale po prostu decyzja do podjęcia, w którą stronę. Horyzonty myślowe to jest właśnie kolejny raz, znowuż nauka, skierowanie się do wszechświata, rozmowa ze źródłem. Oczywiście, no, jeżeli ktoś nie jest w ogóle na tej ścieżce, no to, to raczej pewno nie będzie, ale tu jest na pewno y, pomoc od wszechświata, wszelkiego rodzaju y, doradcy, wszelkiego rodzaju mm, jakieś terapie. No znowu kolejny raz to się tak pokazuje. No to u lwa to się bardzo mocno zaznaczyło, także jest gdzieś jakiś lew, który będzie się skupiał, może już się skupia na tym rozwoju. Kariera, zawodowy cel. <laughs> Zobaczcie, i tu się pokazała praca i yy, kochankowie, a tutaj mamy, już widzę dwa kielichy i znowu, jeżeli chodzi kariera i zawodowy cel. <laughs> Dla kogoś będzie na sto procent poznanie kogoś w pracy. Albo już jest. No nie, to jedną chciałam. Dziękuję. O tak. Ale znowu, no jest te dwa kielichy, przepiękna karta, a tu jest wisielec przy tym i blokady. Może jest tak, że ktoś po tych dziesięciu mieczach nie chce się zdecydować na żaden, na żadną relację, bo tu są lęki, obawy. Ktoś nie chce wyjść za tego muru. Wątpienie w siebie, wątpienie, czy rzeczywiście ta druga osoba da to szczere uczucie. No tu jest jak najbardziej tak, natomiast tu jest przy tym wisielec. Ktoś nie chce. Chyba że dla kogoś będzie tak, że teraz jest akurat pauza, ale przyjdzie ten czas, że rzeczywiście się ktoś pojawi i wtedy y, ktoś wyjdzie z tych lęków. I mam tutaj bardzo duże poczucie znowu z tym, z tą transformacją, że jeżeli masz blokady w sobie, jakiegokolwiek by one nie były, czego by nie dotyczyły, no to wiadomo, że nie przyjdzie, yy, albo nawet jak przyjdzie yy, ktoś do tej relacji, no to ty nie chcesz go wpuścić. Mur, mur jest przed tobą.
Równie dobrze może być tak, że ktoś jest akurat teraz, czy będzie w procesie spojrzenia na wszystko z innej perspektywy. Bo tutaj ta karta nazywa się przebudzenie, więc yy, potrzeba jest zmiana perspektywy, żeby, żeby właśnie zobaczyć coś z innej strony. Może ktoś tylko ciągle na tym lęku się yy, koncentrował. Natomiast tu mamy kariera, zawodowy cel. Yy, no to tutaj się pokazało bardziej, no tak jak widać, no relacje. Chyba że, no bo to nie musi być oczywiście relacja stricte, stricte yy, taka romantyczna, ale może być, że chodzi o jakieś fajne współpracę w pracy. Natomiast no cel tu się nie pokazał jako taki, dlatego że no tu mamy wisielca, chyba że dla kogoś jest z jakiegoś powodu pauza właśnie w tej karierze. Czy to z powodów zdrowotnych, czy to z powodów innych, czy to z powodu braku znalezienia pracy. Może ktoś się boi, mamy lęki różnego rodzaju. Może ktoś się boi właśnie wyjść do ludzi, wyjść, żeby znaleźć tą pracę, bo w jakiś sposób został skrzywdzony, może o mobbing chodziło i dlatego jest teraz pauza. Może ktoś się leczy, czy będzie się leczył i dlatego jest ta pauza. Natomiast tu no, cel się nie pokazał, no bo mamy tego wisielca, więc tak jakby tu jakaś przerwa była. Ale oczywiście to też będzie nie dla wszystkich. Dla kogoś może być nie ma takiego czegoś. Jest rzeczywiście w pracy jakaś fajna współpraca albo nawet ktoś poznany do, do relacji. Współpraca z grupą, relacje. No właśnie, i to jest to, co ja przed chwilą powiedziałam, że ktoś się boi. Zdecydowanie. Ktoś się boi. Tu stoi anioł i zaprasza tą kobietę na, do, do środka, a ona się boi. Ona nie wie, czy tam ją coś dobrego spotka, czy nie. Ktoś zamknął swoje serce, nie chce wpuścić nikogo do środka. No tu jest, tu są jakieś braki emocjonalne. Może ktoś rzeczywiście na materii się dużo skupia, ale zakrywa tym jakieś braki wewnętrzne. Ktoś się tu naprawdę przejmuje. Znowu jest osoba z trygonu powietrza. Także yy, i to może wynikać z tego, że dla kogoś naprawdę będzie pauza, bo ktoś ma naprawdę... Mam takie odczucie, że ktoś się boi z ludźmi przebywać, czy rozmawiać, czy... Oczywiście nie będzie to w każdym, yy, w każdym przypadku, natomiast jakieś braki są.
Tak jakby ktoś bardziej sam był albo sam chciał pracować. Właśnie tu nie ma tego, że, że jest ta grupa, że są relacje, albo może jest ktoś taki, kto rzeczywiście pracuje sam, nie potrzebuje innych do, do pracy, albo w sensie ma jakieś samodzielne stanowisko, czy po prostu większość czasu spędza sam w pracy. No takie się pokazało coś na, na tą współpracę. No i karma, tajemnice, ukryci wrogowie. To, jakie tu kart? Znowu dwa, nie wiem co. Aha. No słuchajcie, no to tutaj no to nie ma żadnych wrogów, no jak? Cesarzowa, gwiazda, osiem monet. No ja tu nie widzę. No karma yy, zostanie, bo no tu się pokazały akurat yy, wielkie arkana, więc tak, dla kogoś zostanie mamą, dla kogoś kreacja w pracy, rozwijanie talentów, skupianie się na detalach, uzdrowienie znowuż, yy, równowaga w emocjach, yy, płodność, no tak jak się tutaj pokazało w tej materii, działanie, no tutaj, no przepiękna jest ta karta. Tutaj właśnie y, trzyma ta kobieta dziecko malutkie. Dla kogoś tak, ale dla kogoś oczywiście nie będzie tak. Będą jakieś nowe pomysły albo naprawdę kreacja, uczenie się jeszcze czegoś. Także tutaj, jeżeli chodzi o karmę, to tu jest y, super, super karma. Tu nie ma nic negatywnego. Tu jest dobrobyt, dobrostan, płodność, obfitość, kreacja, manifestacja. Super. Także ja tutaj ukrytych wrogów nie widzę, ponieważ to są no, piękne karty, gwiazda, nadzieja, szczęście, inspiracje, przeznaczenie. No po prostu cudowne karty się <laughs> pokazały na samym końcu. Dobrze, teraz sobie patrzymy kartę od, od duszy przesłanie dla lwa na rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
Ach, oczywiście. Proszę bardzo. Tu się pokazały ograniczenia. Zobaczcie, jaka karta wypadła. No to są karty po niemiecku, ja będę czytać. Jest czas na bycie odważnym. Nie trzymaj się na siłę rzeczy lub ludzi, którzy nie są z tobą w równowadze, które nie, które nie rezonują z, które nie rezonują z tonem twojej duszy. Zakończ teraz to, co ci nie sprawia radości. Odważ się, nie jesteś sam. Co powiedziałam? Od góry prowadzenie. Odważ się, nie jesteś sam. Jest teraz czas na bycie odważnym. Zobaczcie, mówię, tu są te strachy, lęki, ale tu jest ta cesarzowa. No, kolejny znak, przepiękna karta. Jeszcze się na razie nie powtórzył, nie powtórzyła żadna karta. Dla kogoś to będzie rok odwagi, wyjść ze swoich blokad, wyjść z tego cienia i być odważnym, realizować się. Zakończ y, jakieś rzeczy, ludźmi, relacje, które nie, już nie rezonują z tobą, które nie grają w tym samym tonie. To, co ci nie robi dobrze, zakończ. No i to jest właśnie to. To, co się pokazało, dziesięć mieczy. Wszystkiego dobrego. Słyszymy się pewnie niedługo. I do następnego. Pa!